To można powiedzieć otwarcie, że to, to co widzicie, to jest taki wierzchołek góry lodowej.
To, czego może inni nie widzą, to zanim zaczniemy nagrywać, to jeszcze prowadzimy rozmowy, żeby wiadomo się tak wyluzować, złapać wspólne flow z gościem. Po nagraniu też, wiadomo, przecież nie kończymy nagrania, nie mówimy dobra, nara, siema, tylko no też gadamy, więc to jest tak, gdy odcinek ma gdzieś z półtora godziny, to w sumie schodzi tak myślę dwie i pół godziny, dwie do trzech.
To można powiedzieć otwarcie, że to, to co widzicie, to jest taki wierzchołek góry lodowej. Tam jest jeszcze taki, jak to mówimy? Nie pamiętam nawet, jak na to mówimy. Ale taki...
Ten przed, no to mamy taki small talk.
No i jeszcze na do widzenia to już przeważnie jest tam tylko chwila rozmowy, bo już nikomu się nie chce. Chodzi mi o naszych gości, którzy już widać, że tą dwugodzinną rozmową są troszkę zmęczeni i no każdy gdzieś tam chce uciec już w swoją stronę, więc ten taki, taka luźna rozmowa na do widzenia już jest dużo krótsza niż ta przed nagraniem, bo czasami no, nawet do godziny dochodziło, że sobie siedzieliśmy i gadaliśmy, żeby się tak trochę wczuć w siebie.